Witajcie kochani. Dzisiejszym tematem zajęć są miary i mierzenie różnych przedmiotów różnymi linijkami, na przykład miarą krawiecką, metrówką, linijką i jeszcze mam dla Was taką linijkę. Jednostką miary w takich przedmiotach jest centymetr i dzisiaj zajmiemy się tym centymetrem. Jeśli macie podstawowym tym miarką, którą każdy na pewno ma w domu, jest oczywiście linijka. Na linijce mamy oczywiście wyznaczone, tutaj mam taką większą, oczywiście mamy wyznaczone centymetry i milimetry. Chociaż na tej linijce takiej szkolnej widać lepiej milimetry. 1 centymetr to 10 milimetrów. I mamy tak linijki różnej wielkości, linijka szkolna, linijka krawiecka. Mamy też miarę krawiecką, jeśli macie w domu, to można wszystko mierzyć miarą krawiecką. Na miarze krawieckiej też mamy centymetry, zobaczcie, tylko tutaj nie widać milimetrów, mamy centymetry. O. I mamy tradycyjną metrówkę, używaną najczęściej przy budowach i jest ona bardzo wygodna, bo zobaczcie, tutaj nam wciąga, a tu możemy zabezpieczyć i wtedy mamy zabezpieczoną taką miarę, jaka była nam potrzebna. Tu na takiej metrówce mamy też oznaczone milimetry. Zobaczcie, tutaj zaczyna się od zera, pewnie gdzieś tu jest jedynka, dwójka, trójka, a tymi małymi kreseczkami mamy oznaczone milimetry. Dzisiejszym zadaniem Waszym chciałabym, abyście pomierzyli sobie różne rzeczy. Jeśli nie macie linijek, metrówek czy miar krawieckich, tak jak ja, może Waszą miarą być na przykład długopis, nie? Wtedy nie piszecie, że miarą jest centymetr, tylko miarą jest długopis. Ja Wam na przykład zmierzę metrówką mój długopis. Zobaczcie, wkładam go tutaj i mierzymy, ile centymetrów ma ten długopis. Zobaczcie, ten długopis ma 13 centymetrów. Zobaczcie, 13 centymetrów. Od 0 do 13 centymetrów. Więc możecie sobie mierzyć wszystko długopisem, wiedząc, że ma 13 centymetrów. Oczywiście, jeśli macie miary, wtedy mierzymy wszystko. Możemy zmierzyć sobie na przykład palca. Mierzymy swojego najdłuższego palca, mój ma 7 centymetrów.
Mierzymy sobie kolejnego palca. Kolejny mój palec ma 6,5. I chciałabym, abyście pomierzyli sobie różne rzeczy. Możecie sobie sami wybrać. Możecie zmierzyć sobie na przykład długość swojego stołu. Jeśli mierzycie to linijką, oczywiście to będzie trudniejsze, zmierzyć stół. Moja linijka ma 15 cm. Mierzę, ile tych piętnastek będzie. Na przykład mój stół ma 5 piętnastek, czyli biorę, zapisuję sobie, że 5 razy 15 i wtedy liczymy i wychodzi nam suma, że to jest 75 centymetrów, czyli mój stół ma szerokość 75 centymetrów. Wyślę Wam różne przedmioty, które możecie zmierzyć w swoich domach. Pamiętajcie o dokładności, aby dokładnie przykładać swoją miarę do przedmiotu, który mierzycie. Mierzymy centymetr do centymetra, pamiętając o milimetrach. Jeśli coś ma 1 centymetr i na przykład 2 milimetry, wtedy zapisujemy, że to ma 1 centymetr i 2 milimetry. Pamiętajcie, że skrót centymetra to jest 1 cm. Zobaczcie, 1 cm. A milimetr to jest 1 mm. I tak zapisujemy. 1 centymetr, 1 milimetr. 1 centymetr to jest 10 milimetrów, czyli 1 centymetr, 10 milimetrów. Milimetr zapisujemy mm. Możecie zmierzyć sobie swoje palce, wszystkie palce. Mierzymy wszystkie palce. Mierzymy szerokość i wysokość na przykład swojego stołu. Możemy zmierzyć sobie na przykład dłoń. Ile centymetrów mamy od łokcia do najdłuższego palca. Możemy zmierzyć swoją nogę. Możemy zmierzyć na przykład tutaj rozpiętość swoich barków. Ile centymetrów mamy od jednego do drugiego barku. Wtedy bierzecie karteczkę, zapisujecie to, ile centymetrów mają na przykład wasze paluszki, zapisujecie to na karteczce. Możecie zrobić wtedy zdjęcie karteczce, ale chciałabym, abyście zrobili zdjęcia również swoim miarkom. Wszystkie znajdźcie w domu, wszystkie miarki, jakie macie i zróbcie sobie z nimi zdjęcie. Ja też Wam zrobię takie zdjęcie. Zobaczcie na przykład taką miarę możemy powiesić sobie na szyi i zrobić sobie z taką miarką zdjęcie i przesłać mi. Wtedy ja takie zdjęcie zamieszczę na Facebooku i wtedy zadanie będzie już wykonane. Pozdrawiam Was serdecznie i całuję. Do zobaczenia.